Obby. Pominieta. Nie no, żartuję. Zostaw coś podobnego do aktualizacji nowego przedmiotu. Jej. Obby. Ui, oj. Obby. Obby. Kuleczki. Popit. Pulpit. Wow, ale fajnie. Niebieski, o. Aha. To takie badziewie jest. Za każdym razem złe trafiam. Hop, hop, i hop, i hop, i hop, i hop, i hop. Tam jest jakaś skrzynia skarbu. A to też popit, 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 popit. O nie, iluzja optyczna. Ja sobie tak usiądę. Widać moją twarz? Nie widać moją twarz. Oj, hop, hop. Jezu, co to jest za jakieś obby, kurde, dla dzieci małych. Takich pyci pyci. Nawet to trzeba tutaj, kurde, skakać. Tutaj jest już, kurde, jakiś taki ten, ale to dalej taki słaby. Tutaj mamy flagę Francji. A jak tak, to Luksemburgu. R, O, B, L, O, S. Roblox. A to niby po co to jest? Zobaczcie, to jest zjeżdżalnia. Dalej, idziemy dalej. Squid Game, ale takie badziewne. Poppy. Tu już nie pęka. Oszukano mnie. Łe. Łe. Idziemy dalej. O nie, o nie, to się ten bum bum buje. O, o, Tęczowy zjeżdżalnia, jej, ale fajny. Tęczowy zjeżdżalnia, bardzo mi się to podobało. O, o! To wystarczy iść do przodu. I tu mamy już trochę takie ten. I mamy tutaj też flagę Danii. No i tutaj też jest taki trochę ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Nauczyliśmy się liczyć do 10. Wyżej trzeba usiąść sobie, nie? Za nisko. Nic nie widać. I sraty pierdaty takie. O. Nie, lasery. To można ich pewnie dotknąć. A można zrobić takie coś? Jeszcze raz. O nie. O nie. O. Ja chciałem zrobić takie coś. No dawaj, świeć. Okej, dubi, dubi, dubi. Nie da się. Nie da się. Teraz są tu jakieś schody, które pewnie znikają, a więc lepiej trzeba szybko to przejść. I uwaga, do nuty! Lody lepsze. Pizza, lody lepsze. Gwiazdki, lody lepsze. Jest taki G, G, G z Banban. O, te, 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 te. Czy to tutaj się ślizgamy? Nie. O. O. O! Dobra. Ja nie skumałem, ale już skumałem. Trawa! Jej, trawa! O, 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 o. A uga buga ile to ma tych etapów? O, mamy long legs.
Jakieś koniczyna czterolistna, ona powinna szczęście przynosić, a nie śmierć. To się zapada pewnie. Nie, to nic z tym nie dzieje. Badzie. Ja na tym jestem... A, bo to tak idzie, tak. Dobra. Przyspieszator pospolity. Jej. Już 50 etapów. A dopiero 6 minut minęło. Maksymalnie ten odcinek musi trwać 20 minut. Dalej czekam na tą karę pod odcinkiem. Uciekam przed kwasem. Ta gra się nazywa Kit Escape. No to można? No to tak. Okej. Nie wiem, czy tu się cokolwiek coś dzieje, ale lepiej nie dotykać tego fioletowego cosia. Hop, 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 hop. O nie, już myślałem, że spadnę. I teraz drabinka. Uj, pyk, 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 pyk. Białe? Nie białe, białe. <clears throat> Musiałem się zżygać. Hop i hop. Hop, hop. Poczekać chwilę. Elo. Hop, hop, hop. I pyk. I teraz zgaduję, że tego nie można dotykać. O. O! O! O, łatwe? Średnia? Średnie? A to jest twarde. To jak jest tam to twarde, to no to wiecie, twarde jest twarde, czyli no nie możemy tego rozbić, bo to jest twarde. Znam na to pewien sposób. Dziękuję bardzo. O, Ui. Jestem szybszy od tej baby. Ziup. Ziup. I hop, i hop, i hop, i hop. I pyk, checkpoint. Ja już to wygrałem. Już to wygrałem, co jest? O kurde, dobra, trampolina. O. No tutaj return to normal speed. Gdzieś 50 speed. 100 speed. 500 speed. 300 speed. O nie! <laughs> O nie! O nie! Będzie fajnie. Weźmy sobie niebieski. O! Ho, ho! Ale fajny. Ej, ej, ej. Dobra, to ja będę miał rękę purpurową. O nie, za dużo purpurowego. Dobra. Hop. Okej. Okej, no to może być. Ja myślę, że to są takie te, co można. Dobra. Pa, widzowie. Jak to oni inni robią. Ach, dobra, nie wyjdzie to. Nara.
Кошки стали, трали-вали, все хотели, но не смели.